Poprzednim razem omawialiśmy odcinek, w którym przedstawiałem wam dwie naprawdę ciekawe informacje odnośnie Marinette i Adriena, kto pracuje nad ujęciami Królowej Pszczół oraz ciekawy konkurs z wejściówkami na pewien konwent. Resztę dowiecie się oglądając właśnie ten odcinek, link w opisie, a dzisiaj mam dla was kolejną porcję informacji z pewnego eventu. Nowy opening Miraculum? A może to tak wygląda mama Adriena? Czyżby szykowała nam się premiera? Zapraszam do oglądania.
Are you insta famous? We should've known.
I tak jeszcze na wstępie pamiętajcie o zaznaczeniu dzwoneczka, bo jest bardzo ważne, jeśli chcecie dostawać powiadomienie o nowych filmach. Oglądajcie film do końca i uważnie. No i wybaczcie, że gadam przez nos, ale mam alergię. Hashtag alergicy, łączmy się w bólu. A teraz wracamy do tematu.
We talking bungalow swing. I'm honest, but what does it mean?
Moi drodzy, 2 dni temu, czyli 4 czerwca, odbył się w Niemczech pewien event o nazwie Miraculous Dokomi 17, na którym pojawili się twórcy serialu, czyli Winnie i Thomas. I jak zawsze na takich panelach pojawiło się no dość troszkę informacji, konceptów i parę materiałów, które nigdy nie były ukazane, oczywiście nam. I tą najważniejszą, która ma miano przez ludzi wielu jako nowy opening i myślą, że to jest opening do drugiego sezonu, i premiera, którą zapodał Jeremy na swoim Instagramie. Tym zajmę się pod koniec tego filmu, a teraz zacznijmy od tych mniejszych, ale również ważnych informacji, które są moim zdaniem ciekawe. Oczywiście chciałem też powiedzieć, że te informacje zostały ukazane już wcześniej, czyli 4 bodajże, na mojej grupie Kociaki Olchusia, więc serdecznie zapraszam, bo tam zawsze szybciej pojawiają się informacje niż na odcinkach. W przyszłym tygodniu zostanie napisany przez pisarzy finał sezonu trzeciego, więc już powoli kminie, co tam ciekawego może się znaleźć, a jeśli to finał, to musi być coś bombowego, albo wprowadzenie do kolejnego sezonu, czyli sezonu czwartego. Fajnie by było, co myślicie, napiszcie w komentarzach. Thomas i Winnie powiedzieli, że 4 osoby pracowały w serii ujęć do sezonu drugiego i trzeciego. Nie wiem, ile tak ogółem pracuje osób do takich serii ujęć, ale jeśli takim czymś się chwalą, to musi być gruba jatka na ekranie, może jakieś wielkie spotkanie, może wielka bitka, napiszcie, co o tym myślicie. Tak jak wam kiedyś w poprzednich odcinkach powiedziałem, albo w poprzednim odcinku, pojawią się nowe tła miejsca w Paryżu, także tutaj stara informacja. Polecam odcinek właśnie o tym, gdzie podaję te swoje potencjalne nowe miejsca, które pojawią się w kolejnych sezonach. Linka macie oczywiście w opisie. Pamiętacie poprzedni odcinek, w którym wam mówiłem, że Marinette i Adrien będą parą w przyszłości? A mówiłem i pewnie pamiętacie. Teraz się okazało, że Marinette i Adrien będą parą w sezonie drugim i trzecim. Kurde, szybko jakoś. Nie wiem, jak to się przerodzi na serial, ale może być ciekawie. I mają ku temu jakiś powód pewnie, że to tak szybko wprowadzają. Ja wam powiem tak, i to tak to było pewne, że oni parą zostaną. Nie wiedziałem, że aż tak szybko, ale jedni będą zadowoleni, drudzy nie. A co do związków i przyjaźni, to kolejna informacja może być ciekawa, jest ciekawa i może trochę wprowadzać dramaturgii.
Możliwe, że w przyszłości związki i przyjaźnie różnych bohaterów mogą się rozpaść, czyli tutaj twórcy wchodzą na kolejny poziom odnośnie takich sytuacji. Dramaturgia, moi drodzy, dramaturgia. Mi się to podoba, ma być dramat. To lubię. Thomas mówił, że Władca Ciem uzyska pomocnika, ale nic więcej nie chciał zdradzić. Nie licząc oczywiście Pawia, o ile go można nazwać pomocnikiem, ale to raczej Władca Ciem będzie jego albo jej pomocnikiem. W każdym razie Paw będzie dominował nad Władcą Ciem, więc no. Możliwe jest to, że będzie to Lila pod postacią Volpiny. Pamiętajmy, że Władca Ciem powiedział pod koniec odcinka z Volpiną, że nie skończyła jeszcze swojej roboty, czy jakoś tak. W każdym razie to powiedział jakoś inaczej, a kiedyś twórcy nas informowali, że Volpina będzie postacią powracającą. Także ja bym stawiał, że to będzie Lila pomocnikiem Władcy Ciem. Oczywiście tutaj dla fanów Nino i Ali będzie więcej ich na ekranie w kolejnych sezonach, więc mam nadzieję, że się cieszycie. Hehe, ja też się cieszę. Oczywiście twórcy pokazali niektóre stare koncept arty, ale was zaintrygował ten koncept Władcy Ciem. Dużo ludzi myślało, że taki <laughs> będzie nowy wygląd Władcy Ciem, ale nie, to nie jest nowy wygląd, to jest koncept art, czyli stary wygląd jeszcze przed tym finalnym i moim zdaniem ten wygląda interesująco. Oczywiście on nie jest ukazany w pełni kolorystycznie, a już na pewno nie jest w wersji CGI, ale fajny pomysł na niego mieli. Przez swój symbol motyla, czy co to cholera jest, chyba jakieś gogle, widziałby panoramę Paryża i mógłby podglądać, gdzie jest cholera jasna Biedronka i Czarny Kot, żeby podwędzić im Miracula. Ja to tak interpretuję. W każdym razie fajnie to wygląda. I patrzcie na ten obrazek, moi drodzy, czyż to nie jest ta wspaniała rodzinka? Ale kto tam jest? Jakaś piękna kobieta. Tak, ona nazywa się Mama Adriena. W sumie jak na razie nie wiemy, jak się nazywa, ale znając życie, ktoś się znajdzie w komentarzach i powie pewną nazwę, napisze pełną nazwę, której nie będę tutaj wymawiał. Pu, pu, pu. W każdym razie od razu wspomnę, że to jest tylko koncept art z roku 2014, chyba z 5 grudnia macie na samej górze po prawej stronie, ale jakby nie patrzeć, po prawej stronie widzimy Gabrysia. On wygląda tak samo jak w wersji CGI, to samo Adriena, więc jeśli mama Adriena zostanie, a zostanie pokazana w drugim sezonie, albo w trzecim, ja myślę, ale na pewno tak będzie, to tak ona będzie się prezentować. Ktoś napisał, że jest strasznie duża, bo Adrien ma 1,80 m, to ciekawe, ile ona ma, a raczej pytanie brzmi, ile ma Gabryś. W każdym razie bardzo ładnie się prezentuje. Możliwe, że była to taka pewna zagrywka twórców, żeby dać nam jakąś wskazówkę, jak mniej więcej mama Adriena będzie wyglądać. Moim zdaniem bardzo ładnie. Ktoś napisał też w ogóle, ktoś napisał, to może ja będę leciał teraz na mama Adriena, a nie na Marinette. No, moi drodzy, pomyślę, pomyślę.
I pay the flight just as long as you mean. Baddest as ever, no post Me and things, don't post me and things. I see you.
I teraz informacje odnośnie pewnego openingu, który kręci się w internecie i ludzie myślą, że to jest opening do sezonu drugiego i potem wprowadzają innych w błąd. Jak ja to pierwszy raz zobaczyłem, to myślałem, że to faktycznie jest jakiś nowy opening do drugiego sezonu, ale coś mi tutaj nie grało i jak się okazało z tego panelu, jest to stare intro, ich pierwsze, które miało kiedyś wylądować w pierwszym sezonie, ale jak wiemy, dostaliśmy te trochę te denne, inne intro i tak szczerze, te jest o wiele lepsze od tego aktualnego. Najbardziej mnie urzekła scena z Władcą Ciem, gdzie prezentuje swoich super złoczyńców. Oni się tak przewijają przez ekran, a za nim cała chmara akum. To jest naprawdę kozackie, bajka po prostu. Oczywiście link do tego openingu macie w opisie filmu, także ostatni raz mówię, moi drodzy, nie jest to opening do sezonu drugiego, a tylko stary opening, który miał być wykorzystany do sezonu pierwszego. Znam takich ludzi, którzy wstawiali już ten film na YouTube'a i podpisywali opening sezonu drugiego albo trailer, także moi drodzy, nie wprowadzajcie ludzi w błąd i zmieńcie tytuł. To tyle. I teraz kwestia premiery, bo wy na to chyba najbardziej czekacie. Godzinę przed panelem Dokomi, czyli 4 czerwca, Jeremy na swoim Instagramie wrzucił naprawdę ciekawą wiadomość dotyczącą premiery. Drodzy Miraculersi, czy jakoś tak, <laughs> sezon drugi jest w dobrym stanie i jest na dobrej drodze do wydania. Jak wiecie, Biedronka i Czarny Kot byli bardzo mile widziane na całym świecie i to dzięki wam wszystkim. To jest powód, dlaczego musieliśmy synchronizować globalne uruchomienie sezonu drugiego, czy coś takiego, i uruchomić główne kraje w tym samym czasie. To będzie wrzesień, październik bądź listopad 2017 roku. Tak jeszcze powiem, że gdy pierwszy raz zobaczyłem tą wiadomość, był tylko wrzesień i październik. Teraz jest listopad, także Jeremy dopisał sobie cholera jedna listopad, także musimy dłużej czekać. W każdym razie dziękuję bardzo za twoją miłość do tego serialu. Ja powiem tak, nie jest to oficjalna data premiery, bo jak dostawałem od was wiadomości, to już mi pisaliście, że Olchus, Olchus, oficjalna data premiery. Nie, to nie jest oficjalna data, a tylko szacowana, podkreślone, szacowana data premiery. Jeremy chciałby, by w tym okresie, czyli wrzesień, październik bądź listopad, wypuścić sezon drugi w tym samym czasie w dużych krajach, więc tutaj props dla niego, bo niektóre kraje musiały naprawdę długo czekać na sezon pierwszy, żeby był z dubbingiem. Ale jak wiemy, to zależy tylko i wyłącznie od stacji telewizyjnych, kiedy one wypuszczą, bo one tutaj decydują. Ale stawiałbym właśnie na ten okres, czyli tak jak to było z pierwszym sezonem. Tomas napisał, że nie wiedział o tej wiadomości, którą Jeremy napisał i napisał, o, że doskonale i że można Jeremiemu ufać. I tutaj cały czas mówimy o stacjach telewizyjnych, czyli tych naziemnych, a nie internetowych. Bo co do internetowych, czyli do Netflixa, tutaj wiadomo, że od razu wleci 13 odcinków, więc tak z grubej rury i sezonu drugiego na Netflixie nie będzie w wakacje. To by było nieopłacalne i dla Netflixa też celuje się właśnie okres jesienny. Także no, kolejnych konkretów spodziewałbym się raczej w połowie lipca, gdzie będzie Comic Con International w San Diego. To jest naprawdę duży event, także myślę, że tam może uda się potwierdzić już naprawdę tą cholerną datę premiery, na którą tak wszyscy czekają. A jak na razie czekamy w spokoju do września. Hehe.
Closer, I see you.
See me.
Moi drodzy, jak wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie ten film. W komentarzu napiszcie, co sądzicie o tych wszystkich informacjach, które wam podałem we filmie. Może stary opening, może wygląd mamy Adriena, albo stary wygląd Władcy Ciem. Do wyboru, do koloru. Wpadnijcie również na moją grupę Kociaki Olchusia oraz na mój fanpage, jak i zerknijcie do poprzedniego odcinka. Wszystko macie w opisie filmu. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym już odcinku, tym razem z teorią. Bye bye.
On the bungalow swing, on the bungalow swing. I see you, you see me.